Ömer, Zehra, Mert i Alev wyruszyli w drogę jednym samochodem. W 190 odcinku Więźnia Miłości okaże się, że nikomu nic się nie stało, ale to nie koniec niebezpieczeństw. Sprawdź, co wydarzy się w 190 odcinku serialu Więzień Miłości. Alev, Ezgi Baran, dowiedziała się o planach Hilmi Yilmaz, który wciąż chce zabić Ömera, Erkan Meris. Tymczasem razem z Ömerem, Zehrą, Hazal Subasi i Mertem, Oguz Senol, ruszyła w podróż. Na drodze zauważyli, że ciężarówka jedzie prosto na nich. W 190 odcinku serialu Więzień Miłości Ömerowi udaje się wyminąć auto. Wszyscy są w szoku, ale nikomu nic się nie stało. Okazuje się, że mężczyźni w ciężarówce działali na zlecenie Hilmiego i Yilmaza. Ayse, Yaprak Durmaz i Nihat, Aykut Igdeli, wymyślają sposób, jak poprawić Cewerię, Halad i Ziden Ayrılacak, humor i samopoczucie, by zrezygnowała z pomysłu wyjazdu. Ömer musi zmienić koło w samochodzie, a Zehra zaczyna źle się czuć. Brakuje im też wody. Razem z Alev i Mertem muszą spędzić noc na pustkowiu. Panie idą zbierać drewno na opał. Nagle Alev przychodzi do głowy myśl, by zepchnąć Zehrę z klifu. Więzień Miłości odcinek 190. W środę, 27 listopada 2019 o godzinie 17:10 w TVP2. Sprawdź program TV.